Ojej, co ona tu robi?
Muszę ci coś powiedzieć.
Aha, hej, bestii.
O, ty też dobra, na 3, 2, 1, okej.
Mam ci coś do powiedzenia. To też no okej. No to na 3, 2, 1.
3, 2, 1. Mam 100 tysięcy milionów robuxów.
3, 2, 1. Mam nową bestię i już nie jesteś moją bestii.
Co? Masz nową bestię?
Co? Nie, proszę, nie, please, wybacz mi, nie, proszę, nie, nie, nie.
Naprawdę? Nie, nie żartuj sobie, idź stąd.
15 minut temu jak się ma przebrać.
Okej, już jestem przebrana, pójdę poszukać jakiejś grupki.
O hej, dodać cię do mojej grupki.
No dobra, możesz mnie dodać do tej grupki.
No chcesz? No dobra, to już cię daję.
Co ona tu robi?
Ej, nie wyzywaj mojej psiapsi, dodałam ją.
O nie!
Jak chcesz, to zaraz ja cię zablokuję.
Macie ją natychmiast zablokować. Co? Nie, nie blokujcie mnie, proszę, nie, nie.
Tak, ja cię zablokuję, już cię blokuję.
No okej, zróbmy test reveal.
Więc teraz możesz iść na miejsce jej, okej?
Dobra, ja mam na imię Kacper i mam 15 lat i wyglądam tak.
Wow, jaki piękny. Okej, ja mam na imię Zuzia, mam 14 lat i wyglądam tak.
No okej, mam na imię Marcel i mam ponad 14 lub chyba za niedługo 15 lat i wyglądam tak.
Okej, to może teraz twoja kolej.
No okej, to mam na imię Julia, mam ponad 10 lat i wyglądam tak.
Chcecie part 2? Part 2.
Hej, możemy iść na chwilę, tak, żeby nas nie było słychać, okej?
Co się stało? No okej. No, co chciałeś?
Chciałem ci powiedzieć, jestem w tobie zakochany.
Naprawdę jesteś we mnie zakochany?
Wiem, mam ponad 4 lata starszy od ciebie, ale będziemy razem.
Sorry, ale muszę odmówić, nie chcę być z tobą za bardzo. Pa, pa!
Co, proszę, nie, nie idź, proszę, nie. Chodźmy się, proszę, pocałować.
Sorry, ale muszę odmówić, idę już do reszty grupki, nie mam ochoty z tobą gadać. No okej, teraz muszę szybko iść do tej grupki, żeby mnie potem nie zczaili, że gadałam z nim o takich rzeczach.
O, a co ty tu robisz? Nie powinnaś być u naszej grupki. Długo cię szukaliśmy.
Sorki, sorki, nie chciałam, nie chciałam, już, już, już idę z wami.
Czemu tak was długo nie było? Ciebie, Zuzia, i ciebie, Marcelek?
Nie twoja sprawa.
No okej, okej, nie musicie się tak drzeć. A tak w ogóle mam do ciebie pytanie, Zuzia, możemy iść razem na chwilę, żeby nikt nas nie mógł słyszeć?
Nie.
No ale czemu nie możesz ze mną iść na tą chwilkę?
Chłopacy, ja już mam chłopaka! Gdybyście wiedzieli, oni są w moim wieku, mają 10 lat. Nie chcę być z Marcelkiem albo z Kacprem.
Rozumiecie to? Nie mam dla was nic przeciwko, no bo jestem ładna, ale nie! Ja was proszę o takie rzeczy.
Co?
Co? O, o?
O?
Chcecie part 3?